Dzień dobry w kolejnym dniu. Dziś o trochę filozoficznie, tak egzystencjalnie, czyli czym jesteśmy, kim jesteśmy, jak na siebie patrzeć, ale to też w nawiązaniu do psychoterapii, do pracy z sobą, do wychodzenia też z nałogu, bo to wszystko jest połączone. Czyli w dużym skrócie możemy sobie to wziąć w kategoriach tego, że jesteśmy cudem, czyli składamy się z ciała, umysłu i ducha. I teraz od razu tak naprawdę konkretnie o co chodzi w pracy i jak pracować ze sobą, jeśli chodzi o terapię uzależnień i o w ogóle pracę z nałogiem, tak, i wychodzenie z nałogu, bo warto pamiętać, że w ciele ciało i emocje nigdy nie kłamią, o tym też mam film, także zapraszam tam, żeby sobie to odsłuchać. W ciele się koduje wszystko, ciało nigdy nie kłamie, ciało pamięta wszystko i tak jak na przykład sami możecie stwierdzić, że w przypadku, nie wiem, no, trzeźwienia, jak do siebie trochę dojdziecie już, no to pierwsze co to się uruchamia, to że no pójdę poćwiczyć, poruszam się, będę się czuć lepiej. Przeważnie tak jest. W długoterminowych ośrodkach program mniej więcej wyglądał tak, że zawsze była poranna zaprawa i ludzie zaraz po wstaniu i toalecie porannej wychodzili na bieg. Te biegi miały różne tam widełki, jeśli chodzi o długość, ale bieg jest jednym z bardziej terapeutycznych w ogóle czynności i takich ćwiczeń fizycznych. Więc ciało, w ciele się blokują emocje, na pewno słyszeliście takie stwierdzenie jak kontenerowanie, wyparcie, blokowanie, wypieranie emocji, zatrzymywanie pewnej energii emocji. I to się dzieje generalnie w takich sytuacjach, że w sytuacjach stresu my przestajemy oddychać, <laughs> a jak przestajemy oddychać albo oddech jest bardzo płytki, to blokujemy wszystko, co może zostać przepuszczone przez ciało, bo emocje mają być przepuszczane przez ciało. Tak jak widzicie dzieci mają bardzo dużo energii, bardzo dużo biegają, bo one jeszcze są na tym poziomie, że nie mają zbyt wiele poblokowanych emocji w ciele, a te właśnie zablokowane emocje w ciele powodują ten ciężar, ociężałość, zmęczenie, przeciążenie, przytłoczenie i tak dalej, i tak dalej.
Czyli gdy ktoś do mnie na przykład przychodzi na terapię, to ja pierwsze co zalecam to to, żeby zacząć się ruszać, ok? I to może być nawet, no po prostu, ruch jest wskazany, to nie muszą być jakieś ciężkie treningi, ale chodzi o to, żeby zacząć się ruszać, wtedy też jest jeszcze lepiej dokręceniem jest dawanie intencji na ten ruch, czyli intencją może być uwolnienie wspierających zablokowanych emocji w ciele, albo tych konkretnych emocji, które powodują to, że nas wraca do nałogu, tak? Ciągnie do uzależnień. Także to jest to ciało. Umysł, czyli ta klasyczna też, na czym bazuje klasyczna psychoterapia, czyli omawianie wielu rzeczy, przegadywanie, budowanie szerszej świadomości. Na poziomie świadomego umysłu jesteśmy w stanie wiele rzeczy przyjąć, wyedukować się, zrozumieć. I na tym poziomie poszerzamy właśnie naszą świadomość, na poziomie umysłu, ok? Natomiast często w ruchu też <laughs> doświadczamy różnych wglądów i nam się pewne rzeczy mogą przypominać, ok? Więc tutaj praca z umysłem, praca taka wglądowa, dotycząca zadawania pytań, tak, co pamiętamy i tak dalej, i tak dalej, no to to jest ta część umysłu, tak? I duch, czyli duchowość, nasza dusza, uświadomienie sobie w ogóle tego, że nie jesteśmy workiem na mięśnie i kości, tylko tak naprawdę to i nasza dusza posiada nasze ciało. To nie my jesteśmy w posiadaniu naszej duszy i dusza to nie jest jakaś tam mała iskierka, którą załóżmy mamy w sercu, tylko to jest coś ponad nasze ciało. Nasza dusza, nasza duchowość wychodzi poza naszą cielesność, ok? Czyli tu można się odwołać do tych tak zwanych aur, które niektórzy ludzie widzą, tak? Do pola energetycznego, do pola elektromagnetycznego, jakie wytwarza nasze ciało. Mamy ciało duchowe i ciało fizyczne. I ciało duchowe jest jakby, <laughs> można to tak kolokwialnie powiedzieć, przyczepione do naszego ciała fizycznego, ale ono jest dużo szersze i większe niż nasze ciało tutaj fizyczne. I łączenie tych trzech aspektów w pracy ze sobą, w pracy psychoterapeutycznej, w wychodzeniu z nałogu, uświadomienie sobie tego właśnie jest moim zdaniem dosyć słusznym i zasadnym konceptem.
To tak. I nie mylmy duchowości z religijnością, bo to są dwie rzeczy. Dla mnie kiedyś posłuchałam takiego jakby konceptu, jaka jest różnica między duchowością a religijnością, czyli religią, to można sobie to zrozumieć tak, że, no nie wiem, pokażę to na dłoni, załóżmy, mamy różne rodzaje religii, tak, i one są tam, załóżmy, na jednym poziomie, ale nasza duchowość jest nad tym, czyli tutaj my nie patrzymy na religię, jaki rodzaj jest religii, tak, możemy być sobie religijni, ale poziom duchowości to jest poziom naszej świadomości, naszego ducha, naszego ja. Więc tutaj w ogóle ja nie mówię o kwestiach religijnych, ok? W to w ogóle nie wchodzę i w żaden sposób tutaj jedno z drugim nie łączę. I nawet w ruchu AA mówi się o tym oddaniu się sile wyższej, tak? I można to na różne sposoby rozumieć. Niekoniecznie chodzi o pójście grzecznie do kościółka. Można, ale to też nie o to chodzi. To chodzi o właśnie zrozumienie tego, że właśnie nie jesteśmy tylko i wyłącznie ciałem i popędami i tym, co nas uwarunkuje. Chociaż bardzo łatwo się warunkujemy i warto o tym pamiętać, tak? I mieć tą wiedzę, bo można tak samo się uwarunkować na dobre rzeczy, jak i na złe rzeczy. Potem można się odwarunkować i zmieniać, to naprawdę. Tylko wyobraźnia nas ogranicza. Ale składamy się nie tylko z ciała i nie tylko z naszych popędów. Mamy też duszę, mamy duchowość, cały świat wewnętrzny i nasze ciało właśnie jest niezwykłą maszyną. Trzeba to w ogóle zrozumieć, bo naprawdę nasze ciało ma niesamowite zdolności, tylko my nie zawsze o tym wiemy, my nie zawsze chcemy w to uwierzyć czy zrozumieć i trochę nam się wszystko później myli albo to bardzo mocno umniejszamy. A teraz jeśli chodzi konkretnie o pracę związaną z wychodzeniem z nałogu, z uzależnienia, no to tak, w ciele mamy zapisane wszystko. I teraz, jeżeli chcemy wychodzić z nałogu, to warto faktycznie się ruszać i poprzez ciało uwalniać wiele napięć związanych z naszymi ciśnieniami, napięciami, pochwyceniami, triggerami, tym, co nas łapie, jeżeli chodzi o to, że ciągnie nas do używki, ok? Czyli ruch, jeszcze raz ruch i jeszcze raz ruch, tak naprawdę.
Nie tylko oczywiście, ja to mówię w dużym uproszczeniu, ale to ma być dopasowane do naszych potrzeb. Natomiast to jest jeden z pierwszych kroków, bo pójście na terapię, pogadanie sobie godzinę i wrócenie do wszystkiego tego samego, co robimy dotychczas, to niewiele zmieni. To i tak dużo zmienia, bo to już jest zmiana nawyku i zachowania, ale jeżeli dorzucimy do tego regularny ruch, dbanie o siebie, zmianę codziennych nawyków, to już jest bardzo dużo. Umysł, czyli zmiana świadomości, psychoedukacja, praca psychoterapeutyczna nad zrozumieniem przyczyny swojego uzależnienia, tak? Czy no, słuchanie podcastów, tak? Różnych, rozwijanie się samemu i jakby taka głęboka praca, na przykład poprzez medytację w analizowaniu tego, co nas doprowadziło do nałogu, to też jest ok. Są różne techniki, sposoby na pracę z umysłem, medytacja, trans, hipnoza, ok, klasyczna psychoterapia, głęboki relaks i tak dalej, i tak dalej. To jest to w sferze umysłu. No i duchowość, czyli też uświadamianie sobie, że nie jesteśmy tylko, no jakby tylko tą istotką, która chodzi sobie po ziemi, jest jakby, nie wiem, jedna autonomiczna, niezależna, w sensie bez połączenia z innymi, tak? Jesteśmy też połączeni właśnie tym poziomem swojej świadomości, duchowości. Jest też taka koncepcja, że jesteśmy na poziomie nieświadomym, podświadomym, tak? Połączeni. Ja lubię dawać przykład taki, jak mamy las albo puszczę i tam cały system drzew jest połączony na poziomie korzeniowym. Wszystkie drzewa są ze sobą połączone. No i na poziomie koron też są połączone, no bo też te liście i gałęzie się przenikają. I są osobne pnie, czyli my jako nasze ciała to jesteśmy jak te pnie. Natomiast na poziomie wysokiej jaźni, nadświadomości jesteśmy ze sobą kolektywnie połączeni i na poziomie podświadomym też jesteśmy ze sobą połączeni. I to jest też, można to rozumieć jako aspekt duchowy. Więc to ja potem w kolejnych filmach będę to wszystko rozwijała, więc to wszystko będzie się trzymało raczej kupy, mam wrażenie. I mam taką nadzieję, że to wszystko będzie spójne. Więc to są dla mnie jakby definicja tego skrótu cudu, czym jesteśmy, kim jesteśmy i jacy jesteśmy. I to też wykorzystuję w pracy psychoterapeutycznej i pracy z nałogiem, bo to jakby też wsadza nas na wyższy poziom świadomości. No nie jesteśmy tylko ograniczeni tą używką, naprawdę. Choć nam się może wydawać, że jesteśmy, że tylko to istnieje, ale tak nie jest, bo Skoro innym się udało, inni wyszli z tego, to wy też, my też potrafimy i tego warto się trzymać. Więc omówiłam ten koncept tego, że jesteśmy wielowymiarowi. Na dzisiaj bym to w taki sposób zakończyła. Pozostałe koncepty, pozostałe dygresje, które tutaj poruszałam, na pewno będą rozszerzane w kolejnych filmach. Natomiast to, do czego zachęcam, to w przypadku wychodzenia z nałogu, to do ruchu, różnego rodzaju, taki najlepiej, który daje nam przyjemność, ale ta praca z ciałem też może polegać na praktyce na przykład ćwiczeń TRE, czyli uwalnianie traumy z ciała poprzez właśnie ruch trzęsienie się. Może być daniem sobie przyjemności w postaci masażu, to może być pływanie, sauna, siłownia, trening ruchowy, spacer, naprawdę do wyboru, do koloru. Tylko dawajcie swojemu ciału uwalniać te emocje, które są poblokowane, a mamy bardzo dużo blokad i warto poprzez ruch to uwalniać. Tam też wtedy mogą przychodzić ciekawe wnioski, ciekawe wglądy, ciekawa świadomość. Także do tego Was zachęcam.